Masz kłopoty z obliczaniem granicy ciągu? Nie dziwię się, bo to jest coś zupełnie nowego. Ale spokojnie pokażę Ci jeden prosty sposób, dzięki któremu na pewno to zrozumiesz. Zaczniemy od części teoretycznej, w której w logiczny sposób wytłumaczę Ci, czym jest granica ciągu, a następnie przejdziemy sobie do części praktycznej, tak żebyś się nauczył to obliczać i wykorzystywać tą wiedzę w zadaniach. A na końcu odcinka dam Ci jeszcze przykład, żebyś sam mógł sprawdzić swoje umiejętności, więc jeśli nie chcesz dłużej mieć problemów z tym tematem, to oglądaj do końca. Więc przechodząc do części teoretycznej, na starcie chciałbym, żebyś w ogóle zrozumiał, czym jest ta granica. Więc tak, granica to jest taka po prostu zwykła liczba. Wyobraź sobie, że mamy ciąg składający się z 0,9, później z 0,99, później z 0,999 i później mamy tam trzy kropki, nie? To jest nasz ciąg. Od razu na pierwszy rzut oka widzisz, że granicą takiego ciągu będzie jedynka. Po prostu ten ciąg zmierza do liczby 1 i właśnie ta jedynka jest granicą naszego ciągu. Więc mam nadzieję, że to wyobrażenie Ci pomogło. A i chciałbym jeszcze powiedzieć Ci o jednej rzeczy. Jeśli ciąg jest zbieżny, to ma on tylko i wyłącznie jedną granicę i to sobie zapamiętaj. A na to, co powiedziałem, jest też jedna bardzo fajna definicja i brzmi ona, że jeśli liczba g jest granicą ciągu, to dla każdej liczby dodatniej epsilon prawie wszystkie wyrazy tego ciągu znajdują się w odległości mniejszej niż epsilon od liczby g, a za pomocą wzoru możemy to zapisać, że to jest wartość bezwzględna z an minus g, która jest mniejsza od epsilona. No i pewnie zastanawiasz się, bo w definicji użyłem sformułowania prawie wszystkie wyrazy ciągu. Co to sformułowanie oznacza? To oznacza, że masz wszystkie wyrazy ciągu, odjąć ich skończoną ilość. Czyli na przykład, jeśli mamy zbiór liczb rzeczywistych i odejmiemy sobie od niego, nie wiem, trójkę, dziesiątkę i piętnastkę na przykład, no to znaczy, że wszystkie inne wyrazy poza trójką, dziesiątką i piętnastką są prawie wszystkimi wyrazami ciągu, ok? Generalnie właśnie na tym to polega. I wszystko to, o czym teraz Ci powiedziałem, było związane z definicją granicy ciągu, a z tym w zadaniach będziesz spotykał się troszeczkę rzadziej, więc przejdźmy teraz do rzeczy, które Ci się przydadzą przy faktycznym obliczaniu tej granicy. Więc tak, tu musisz sobie koniecznie zapamiętać dwie rzeczy, tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, jeśli masz n, które jest w mianowniku i n to jest liczba, która zmierza do nieskończoności, czyli na przykład macie limes n zmierzającego do plus nieskończoności, to właśnie o takie n mi chodzi i jeśli to zostanie Ci w mianowniku, to znaczy, że masz licznik przez tego n, no nie? Więc taka granica ciągu to będzie 0, ponieważ n jest w mianowniku. Natomiast kiedy to n zostanie Ci w liczniku, to wtedy nasza granica będzie zmierzała do albo plus nieskończoności, albo minus nieskończoności, zależy od znaku, czy masz tam minus, czy masz tam plus właśnie przy współczynniku przy najwyższej potędze. Więc o tym sobie koniecznie musisz zapamiętać. Ale też spokojnie, jeśli jeszcze nie wiesz, o co mi chodzi, to przejdziemy sobie do zadań i tam wszystko stanie się jasne. No i z takich ciekawych twierdzeń, które jeszcze przydałoby się znać, to jest coś takiego jak twierdzenie o trzech ciągach. I twierdzenie o trzech ciągach polega na tym, że jeśli mamy jakieś tam trzy ciągi, no nie, i mamy ciąg pierwszy, ciąg drugi i ciąg trzeci. I jeśli ciąg pierwszy oraz ciąg trzeci będą miały taką samą granicę, a między tymi ciągami występuje zależność, że ciąg pierwszy jest mniejszy lub równy od ciągu drugiego i ciąg drugi jest mniejszy lub równy od ciągu trzeciego, to ciąg drugi ma taką samą granicę jak te dwa sąsiednie ciągi i te granice są po prostu sobie równe. Więc to jest twierdzenie o trzech ciągach, je sobie zapamiętajcie, a my już się widzimy w części zadaniowej.
Jesteś teraz przed sprawdzianem z całych ciągów i nie chcesz więcej tracić czasu na naukę matematyki? Zapisz na mój kurs, a gwarantuję Ci, że osiągniesz swój wymarzony wynik szybciej i skuteczniej przy pomocy zadań, które specjalnie przybrałem pod kątem Twojego sprawdzianu oraz wytłumaczyłem je tak, abyś na pewno je zrozumiał. Zyskasz pewność, że idziesz w dobrym kierunku prosto do celu oraz pozbędziesz się stresu i frustracji, które wynikają z tego, że czegoś nie rozumiesz. A to tak naprawdę tylko ułamek tego, co rzeczywiście zyskasz. Więcej informacji znajdziesz tam na dole w opisie. Polecam!
Dobra, więc przed nami jest już zadanko pierwsze. Musimy obliczyć, które wyrazy ciągu AN, gdzie AN jest równe 2n minus 3 przez n plus 1, są oddalone od liczby 2 o mniej niż 1/70. Czyli to jest to właśnie zadanie, w którym musimy się posłużyć definicją naszego ciągu, granicy ciągu dokładnie. Więc tak, właśnie mamy tutaj wypisane, już wcześniej tutaj przygotowałem wzorek AN minus g pod wartością bezwzględną, która jest mniejsza od epsilona. Czyli tak, podstawiając sobie rzeczy do wzoru, no to za AN podstawiamy sobie oczywiście 2n minus 3 podzielić przez n plus 1. Są oddalone od liczby 2, czyli 2 jest naszą granicą, więc g jest naszą granicą, czyli odejmujemy sobie naszą dwójkę i to ma być mniejsze od epsilona, czyli od tej małej liczby, od tej 1/70. Super. I w jaki sposób możemy to rozwiązać? No jesteśmy już po wyrażeniach wymiernych, więc w takim razie doskonale wiemy, że dwójkę trzeba sobie wrzucić na jedną kreskę ułamkową, więc mamy tak naprawdę 2n minus 3 odjąć 2 razy n plus 1. Oczywiście wszystko zapisujemy pod jednym ułamkiem n plus 1. Zamykamy sobie wartość bezwzględną, to ma być mniejsze od 1/70. Oczywiście też przypominam, że n to jest zbiór liczb naturalnych, żeby tutaj nie było żadnych wątpliwości, dobra? No i teraz musimy sobie uporządkować licznik, więc tak, byłoby tutaj minus 2n, a tutaj mamy 2n, więc tak naprawdę 2n i minus 2n by nam się skróciły, a tutaj byłoby minus 2, a tu jest minus 3, więc tak naprawdę w liczniku pozostałoby nam minus 5 podzielić przez n plus 1 i to ma być mniejsze od 1/70. Dokładnie, więc co możemy teraz zrobić? Ja bym tutaj zastosował jedną bardzo fajną rzecz, mianowicie skoro widzimy, że jest minus piątka, a n plus 1, czyli mianownik i tak jest wyrażeniem dodatnim, bo n są liczbami naturalnymi, no to pod wartością bezwzględną całkowicie nam wyjdzie liczba ujemna, a tak nie może być, więc po prostu możemy z wartości ujemnej zrobić sobie wartość dodatnią, bo jesteśmy pod wartością bezwzględną, więc powstałaby nam piątka przez n plus 1, więc patrzcie, całość była wtedy pod wartością bezwzględną, to byłoby mniejsze od 1/70. No i patrzcie, skoro teraz mamy wartość bezwzględną, w liczniku jest piątka, w mianowniku jest n plus 1, wiemy, że i licznik, i mianownik to są wyrażenia dodatnie, no to możemy opuścić sobie całą wartość bezwzględną, czyli mamy tak naprawdę 5 przez n plus 1, które jest mniejsze od 1/70.
Teraz wiemy, że możemy sobie pomnożyć tak naprawdę na krzyż, tylko żebyśmy pamiętali, w jaką stronę jest ułożony nasz znak. Czyli mamy n plus 1 razy 1, no i n plus 1 powędrowałoby nam na tą stronę, czyli byłoby w stosunku do tego znaku większe, więc ten znak musimy przepisać właśnie znak większości od 5 razy 70, czyli od 350. Czyli wiemy, że nasze n jest tak naprawdę większe od 349. Przejdźmy sobie tutaj, żeby nie wjeżdżać na to drugie zadanie. I teraz wiemy tak naprawdę, że n jest większe i od 349 i n należy do liczb naturalnych. I o tym nie możemy zapomnieć. Czyli zbiorem naszych liczb n, do którego właśnie to n będzie należało, będzie 340, no właśnie, nie 349 jednak, ponieważ ma być większe od 349, czyli może to być 350, 351, bo mają to być liczby naturalne, 352 i tak dalej, i tak dalej. I to jest już rozwiązanie właśnie do naszego zadania pierwszego.
A po znacznie więcej matematyki, liczne bonusy i najświeższe informacje wbijaj do mnie na Instagramka. A jeśli jesteś ambitny i nie chcesz już dłużej mieć problemów z matematyką, to zapisz się do mnie na korepetycje, wysyłając wiadomość prywatną właśnie na IG.
Dobra, i teraz przed nami jest kolejne zdanie. Musimy tutaj najzwyczajniej w świecie po prostu policzyć te granice, więc w jaki sposób my możemy to robić? Patrzcie, mamy limes. Limes oznacza naszą granicę, gdzie n zmierza do plus nieskończoności, czyli jeśli mamy jakąś literkę n, to znaczy, że ona będzie sobie szła aż do plus nieskończoności, dobra? Więc co robimy zawsze w takim przypadku? W takim przypadku, tak jak Wam tłumaczyłem w teorii, jeśli w mianowniku zostanie n, to wtedy jest to równe 0. Jeśli w liczniku zostanie n, to jest to albo plus nieskończoność, albo minus nieskończoność. Więc żeby zostało to n, to my sobie to n musimy wyjąć przed nawias, zarówno w liczniku, jak i w mianowniku. I to właśnie będziemy sobie tutaj robić, więc od tego polecałbym Wam zawsze zaczynać, czyli w liczniku możemy sobie wyjąć n kwadrat, ponieważ zawsze wyjmujemy n do najwyższej potęgi. Jeśli wyjmiemy n kwadrat, to zostanie nam trójka. Co się stanie, gdy wyjmiemy n kwadrat z wyrazem minus 6n? Będzie to minus 6 podzielić przez n, dlatego że minus 6 podzielić przez n razy n kwadrat to jest minus 6n, czyli ta postać właśnie, która była wcześniej. Natomiast gdy wyjmiemy n kwadrat z siódemki, to nam powstanie plus 7 podzielić przez n kwadrat. Rozumiemy to? Bo n kwadrat razy 7 przez n kwadrat jest to po prostu 7, czyli ta postać, która była po prostu wcześniej. No i teraz mianownik. W mianowniku też widzimy, że to n kwadrat nam się powtarza, więc wyjmujemy sobie n kwadrat. Oczywiście, gdy wyjmiemy sobie n kwadrat z ósemki, to zostanie nam po prostu 8, natomiast gdy wyjmiemy n kwadrat z czwórki, to zostanie nam po prostu plus 4 przez n kwadrat. Nic się z tym innego nie podzieje. Teraz patrzcie, skraca nam się n kwadrat z n kwadrat, bardzo ładnie. No i musimy się teraz zastanowić, bo patrzcie, n zmierza do nieskończoności. Tutaj jeszcze, sorry, powinienem napisać, bo matematycy się sprują, że to się równa limes z n do nieskończoności. Jakby nie zapominajcie o tym pisać, po prostu dopóki macie jeszcze n w zadaniu, to trzeba faktycznie pisać, że to jest limes, który zmierza do n plus nieskończoności, ok? Więc o tym nie zapominajcie. I teraz tak, jeśli mamy właśnie nasz licznik, to musimy się zastanowić, do czego zmierza nasz licznik oraz do czego zmierza nasz mianownik. Skoro patrzcie, tutaj mamy n, to znaczy, że ta część zmierza do zera, bo w mianowniku jest n. Skoro tu mamy 7 przez n kwadrat, to również zmierza do zera, no bo jest n do kwadratu, nie? Ale skoro mamy tutaj trójkę, to znaczy, że zmierza do trójki, czyli tak naprawdę nasz licznik zmierza do trójki. No i skoro mamy mianownik, w mianowniku jakby w 4 przez n kwadrat jest n w mianowniku, czyli to po prostu również zmierza do zera, no bo n zmierza do nieskończoności, do nieskończenie wielkiej liczby. No a z ósemki powstaje nam po prostu ósemka, czyli tak naprawdę mamy 3 ósme i to jest już odpowiedź do tego właśnie podpunktu A, więc zawsze to robimy w taki właśnie sposób. A teraz przejdźmy do tego podpunktu B. No i w podpunkcie B będziemy musieli zrobić to samo, czyli wyjmujemy sobie z licznika i z mianownika n do najwyższej potęgi, czyli sobie piszemy, że to jest limes, nie zapominajmy o tym, na sprawdzianie też nie możemy o tym zapominać, bo po prostu mogą nam urwać za to punkty, które zmierza do plus nieskończoności. I teraz przepisujemy sobie nasz pierwiastek i wyjmujemy sobie n do kwadratu z licznika. Wtedy powstaje nam 3 plus 5 podzielić przez n, dobra? A w mianowniku co nam wtedy powstanie? No gdy wyjmiemy sobie n kwadrat, to zostanie nam na pewno dwunastka oraz co będzie z jedynki? No skoro n kwadrat jest przed nawiasem, to n kwadrat razy ile da nam jedynkę? Oczywiście razy 1 podzielić przez n do kwadratu. Świetnie, n kwadrat z n kwadrat nam się skróci i teraz zastanawiamy się, co do czego zmierza. Czyli trójka zmierza do trójki, to jest po prostu liczba całkowita. Tutaj n mamy w nawiasie, więc to zmierza do zera. To zmierza do dwunastki, to zmierza również do zera. Więc tak naprawdę możemy sobie zapisać od razu, już bez limesa, dlatego że tych nów nie będziemy mieli, że jest to po prostu pod pierwiastkiem 3 dwunaste. Skoro jest to pod pierwiastkiem 3 dwunaste, to znaczy, że jest to pod pierwiastkiem 1 czwarta, a 1 czwarta pod pierwiastkiem jest to tyle samo, co 1 druga. Więc jak widzicie, te zadania wcale nie są ciężkie, wystarczy pamiętać o tym, że i z licznika, i z mianownika wyjmujemy zawsze n do najwyższej potęgi. No i teraz przed nami podpunkt C i co? Pojawiają się problemy. No, zastanówmy się, co to jest w tym liczniku i jak inaczej możemy to zapisać. No właśnie, bo ten licznik jest dla nas tutaj największym problemem. Ale słuchajcie, ja przypomnę, że my jesteśmy już po ciągu geometrycznym oraz po sumie ciągów geometrycznych. No właśnie, i czy to Wam się nie kojarzy z sumą ciągu geometrycznego? Patrzcie, jeśli to jest nasz wyraz pierwszy, to jest jedynka, mamy również nasz wyraz ostatni, jest on podany, a Q jesteśmy sobie w stanie wyliczyć, to jakbyśmy zapisali to za pomocą wzoru na sumę ciągu geometrycznego, to może wyszłoby nam coś prostszego. Czyli patrzcie, nasze A1 jest równe tak naprawdę 1. Nasze A, chciałem od razu Q napisać, nasze AN jest równe 1 przez 3 do potęgi n tej. A nasze Q ile jest równe? Nasze Q to jest na przykład A2 przez A1, czyli 1 trzecia przez 1, jest to po prostu 1 trzecia.
No i teraz przypomnę Wam wzór na sumę ciągu geometrycznego. Było to a1 razy 1 do potęgi, w sensie 1 minus q do potęgi n przez 1 minus q. Czyli co my tak naprawdę możemy sobie z tym zrobić? Możemy sobie zapisać, że w liczniku otrzymamy a1, to jest oczywiście 1, razy 1 minus q do n, czyli 1 minus q to była 1 trzecia, dobra, do potęgi n, podzielić przez 1 minus q, czyli przez 1 minus 1 trzecia, czyli byśmy to dzielili przez 2 trzecie i całość byśmy musieli jeszcze podzielić sobie przez 6. Skoro jest to w mianowniku podzielone przez 2 trzecie, to właśnie musimy to pomnożyć razy 3 drugie, dobra? Więc skoro byśmy to pomnożyli razy 3 drugie, to 3 drugie byłoby tutaj w liczniku, dalej byłoby 1 minus 1 trzecia do potęgi n, no i tutaj byłaby szóstka. Więc co by się stało dalej? No 3 drugie jak by się skróciło z szóstką? 3 drugie to jest 1,5, a 1,5 z 6 by się skróciło na jedynkę oraz na czwórkę, więc to byłaby jedynka, to byłaby czwórka. Więc słuchajcie, możemy sobie zapisać, że to jest tak naprawdę tyle, co 1 minus 1 trzecia do potęgi n podzielić przez 4. No i teraz zastanawiamy się, ile to jest. Jedynka zmierza nam oczywiście do jedynki, czwórka, tak samo liczba całkowita, zmierza nam do czwórki. A do czego nam zmierza 1 trzecia do potęgi n? Słuchajcie, skoro n są to liczby naturalne, to 1 trzecia do potęgi pierwszej to 1 trzecia, do potęgi drugiej to 1 dziewiąta, do potęgi trzeciej 1 27. Widzicie? Cały czas nam się to zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza. Cały czas, gdy zwiększamy po prostu potęgi, więc zmierza to nam tak naprawdę do zera. Nie zapominajcie o tym. Więc tak naprawdę, skoro to zmierza do zera, to możemy sobie powiedzieć, że mamy 1 minus 0 przez 4, więc jest to 1 czwarta. I to jest właśnie już odpowiedź do tego podpunktu C, więc zawsze, gdy widzicie tak brzydko zapisaną postać, no to postarajcie się zrobić sumę ciągu geometrycznego w tym wypadku, czasami też suma ciągu arytmetycznego będzie tutaj ukryta. No i przed Wami jest jeszcze podpunkt D i jest on nieco inny niż wszystkie. Napiszcie mi odpowiedź do niego oczywiście tam na dole w komentarzu. Jeśli chcecie sprawdzić moje rozwiązanie, to znajduje się ono oczywiście na serwerze Discord, na kanale Zadanka. Wystarczy, że tam w wyszukiwarce wpiszecie tytuł tego odcinka, a ja Wam mogę podpowiedzieć, że tutaj trzeba będzie skorzystać z twierdzenia o trzech ciągach.